Witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam telefonik mocno budżetowy. Jest to telefon MyPhone model Q-Smart. To jest telefon zakupiony w Biedronce. Tak jak wspomniałem, jest to budżetowa opcja. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle warto się tym sprzętem <clears throat> interesować. Ten cały zestaw kosztował 349 zeta. Tu macie info, coś tam TU Biedronka, że to jest jeszcze tam co miesiąc dostępne 1 giga za free przez 4 kolejne miesiące na starterze tej Biedronki. Ale zobaczmy, co będzie w ogóle w pudełku. <clears throat> Na początek odpakujemy. Telefon dzisiaj w ogóle pojawił się w sprzedaży. Jest to dosyć świeże urządzenie, a właściwie może nie tyle świeże, co odświeżone dla Biedronki, dlatego że ten telefon był już wcześniej dostępny na rynku, co prawda od niedawna, ale pod nazwą MyPhone Fun 3. Ten właśnie nazywa się Q-Smart, ale nie różni się praktycznie niczym oprócz ceny. I zaraz jeszcze zobaczycie, co tutaj mamy w zestawie. No oczywiście mamy telefon, kolor telefonu biały, za chwilę sobie do niego przejdziemy. No pudełko tanizna, wiadomo, musi to być tanie, nie może to nie być jakieś tam drogie. Instrukcja, o dziwo, nie jest wydrukowana chyba na jakiejś tam domowej drukarce, chociaż może i jest, ale mniejsza o to. Bateria MyPhone. Co tu jeszcze jest? Tutaj mamy ładowarkę. Nie wiem, jak to się otwiera, ale od razu sobie zobaczymy. O, proszę, też biała. Jest ładowareczka, MyPhone i tak dalej. Standardowo na kabel USB. To sobie odróżymy od razu. <clears throat> Tutaj mamy kabelek USB, że to już nawet chyba nie trzeba odpakowywać. To jest standardowy kabel. No i mamy jeszcze słuchawki, jako że jest to mocno budżetowy sprzęt. Wątpię, żeby były jakiejkolwiek jakości. Myślę, że jest to po prostu, no, aby było, tak? No, oczywiście nie myliłem się, jak widać jest to dość tandetny taki plastik, ale no w sumie nie wiem, no kiedyś takie kosztowały pewnie z 5 dyszek, dzisiaj no będą kosztowały pewnie z dychę, jak nie mniej, bo to tak naprawdę żadna rewelacja. Ale mają mikrofon wbudowany, można odbierać rozmowy przez ten przycisk, także tak wyglądają słuchawki. Oprócz tego, jak widzicie, mamy tutaj pakiet właśnie bezpłatne rozmowy ze wszystkimi w tu Biedronka, T-Mobile i Heja, pakiet z internetu i tak dalej, i tak dalej. No, także taki sprzęt w prezencie.
Co tu jeszcze jest? Aha, to jest chyba karta gwarancyjna. Tak, to jest karta gwarancyjna, także tutaj nic więcej nie ma ciekawego. No i na koniec, o proszę, dodali jeszcze w ogóle folie ochronne na ten telefon, co jestem w szoku, bo wielu producentów droższych telefonów po prostu czegoś takiego nie oferuje. Jest, nie wiem, czy to są dwie folie na przód i tył, no ale mniejsza o to. Akurat folia dzisiaj nas za bardzo nie interesuje. Także przechodzimy sobie już do naszego telefonu, do samego urządzenia. Mamy telefonik. No, na pierwszy rzut oka no nie wygląda najgorzej, szczerze powiedziawszy. Także tutaj akurat się zdziwiłem. No co prawda on jeszcze nie ma baterii włożonej i no czuć, że jest naprawdę bardzo lekki. Natomiast jeżeli chodzi o sam wygląd, to naprawdę muszę powiedzieć, że tragedii nie ma. Tutaj jest taki jakby świecący z tyłu plastik mieniący się, niby coś srebrny metalik ala. No mamy oczywiście kamerkę, która nagrywa w Full HD, aparat jest 5 megapikseli, mamy sensor, jest lampa błyskowa, co też jest całkiem niezłe. No i na dole mamy głośnik. Z prawej strony mamy przycisk odwłączania oraz przyciski regulujące głośność. U góry mamy zestaw, znaczy, przepraszam, zestaw, wejście audio na zwykły jack 3,5 mm i na dole <clears throat> port micro USB do ładowania. No i to jest z grubsza tyle, bo z drugiej strony nic nie ma. Aparat tak minimalnie, ten obiektyw wystaje tutaj ponad samą obudowę. Ale zobaczymy, jak to się będzie w praktyce spisywało. Póki co wygląda naprawdę całkiem nieźle. Tak, od razu założymy sobie baterię. <clears throat> Jakaż tu jest bateria? Tutaj z tego, co było napisane na pudełku, mamy 1800 mAh. Także tragedii nie ma. No zobaczymy, jak to będzie działać. Obudowa tu jest zdejmowana, widać jest takie wcięcie na dole. Także właśnie poprzez ten element obudowę można zdjąć. No, schodzi dosyć łatwo. Nie chciałbym tutaj nic połamać z racji tego, że jest to tanie, ale czuć, że ten tylny plastik jest dosyć giętki, także raczej nie powinno nic tu pęknąć. Myślę, że spokojnie możecie sobie to zdjąć bez obawy większej. No i teraz co znajdziemy tutaj? Tak jak widać, mamy dwa sloty na kartę SIM. Tutaj mamy kartę na, znaczy slot na kartę numer 1, tutaj SIM numer 2. Do tego oczywiście jest karta pamięci. Tak to wygląda.
Nie wiem, co oznacza to 20 w kółku, także tutaj akurat tego Wam nie powiem. No i widać są informacje, wyprodukowano przez MyPhone w Unii Europejskiej, znaczy przynajmniej w UE, ale wyprodukowano w Chinach, tak jak wszystko zresztą, także nic nowego, nic nadzwyczajnego. Póki co karty żadnej jakiejś tam nie mam, żeby sobie tutaj włożyć, ale zobaczymy, jak to działa na sucho, czyli bez karty. Wkładamy baterię. Wchodzi dosyć sztywno, ciasno. No i oczywiście zakładamy obudowę. Ona sobie tutaj zeskakuje, powinna przynajmniej. No, teraz już troszkę lepiej ten telefon w dłoni leży, to trzeba przyznać. Już czuć, że jednak coś tutaj mamy, nie jest to sam plastik, nic więcej. No dobra, co tu mamy? Oczywiście zdejmiemy sobie na początek może tą folijkę. Jest to nam kompletnie niepotrzebne. No jak widać, no jest to nówka, nieużywana i tak dalej. No to włączamy, bez zamuły. Zobaczymy, jaki będzie rezultat. No muszę przyznać, że ja na żywo tutaj z tego co widzę, dużo lepiej to wygląda niż na nagraniu. Widać gołym okiem troszkę piksele, jeżeli chodzi o zaokrąglenia czcionek, tego typu rzeczy. No ale wiadomo, tutaj w końcu mamy tylko, nawet nie ma ekranu HD, tylko tutaj jest tam, no, nie wiem, nawet 840 na ileś tam pikseli, także no nie za wiele. W każdym razie nie ma nawet HD, ale wygląda to w ten sposób. Kąty widzenia jako takie. No, całkiem nieźle to wygląda, muszę przyznać, przy tej tapecie. Tak to właśnie wygląda. Są jakieś ikony już chyba typowo MyPhone'owskie. Tutaj jest generalnie zainstalowany Android KitKat, co też jestem w szoku. 4.4.2. Zresztą zaraz Wam to pokażę. No i co tu mamy? No z góry standardowo belka wysuwana na dole. Gniazdo 2 nie wykryto, gniazdo 1 też nie wykryto. No nie ma tutaj karty SIM, więc wiadomo. No i teraz jak weźmiemy w dół, no to mamy, co ciekawe, na górze widzę, że jest jakby taki widgetik, który pokazuje nam, ile procent z pamięci RAM jest w tej chwili używane oraz dostępne. Co jeszcze? No dole widzimy listę wszystkich ikon do ustawień oraz jasność. Tu można sobie to oczywiście regulować.
Ja na razie dam to na full, żeby było lepiej widać troszkę dla Was. Nie wiem, tutaj chyba na nagraniu troszkę wygląda to zielonkawo, natomiast ogólnie patrząc na ekran jest taki szaro-czarny. No ale to jest, tutaj jest grubsza, może się troszkę kolory mogą się różnić w zależności od oświetlenia. Co znajdziemy? Mamy tu, jak widać, kilka ekranów standardowo. Mamy do wyboru zmiany tapety, motywów i efekty pulpitu. Możemy na górze sobie jakąś muzykę odpuścić, tutaj mamy odtwarzacz. I to z ekranów, z tego co widzę, ono ma jakiś book party, na górze mamy usługi, czyli synchronizacja, podświetlenie automatyczne, czy też nieautomatyczne do ustawień. Ja może zostawię na auto. Wi-Fi, Bluetooth i tak dalej, GPS. W każdym razie to jest wszystko, co mamy domyślnie. Ja tutaj nic nie ustawiałem wcześniej, jak widzieliście przed chwilą wyjąłem go z pudełka. Jeżeli wejdziemy sobie do menu głównego, tu gdzie są wszystkie ikony. No tu akurat chciałem przesunąć, ale otworzyła się poczta. No, powiem Wam szczerze, że nie zamula to jakoś strasznie tutaj. Ja mam osobiście Xperia Z1, więc no wiadomo, troszkę poprzeczkę ustawiłem bardzo wysoko, natomiast no mam tutaj odnośnie tego jakiś inny punkt widzenia, także jak widać działa to ok. Spróbujmy sobie wybrać może tutaj jakąś aplikację, może nie wiem, załóżmy pogoda. Całkiem ładna animacja. Aha, czyli póki co no, jestem niepołączony z internetem, pokazał mi od razu tutaj listę dostępnych sieci. Ja mam sieć akurat tutaj dostępną, ale już w tej chwili nie będę się specjalnie po to łączył. Zrobimy tak, że wybierzemy może jakąś inną aplikację. Nie wiem, czy słyszycie, ale tutaj są dźwięki jakieś odnośnie animacji. Powiem, że całkiem nieźle to wygląda, szczerze, naprawdę. Nie wygląda to jak najtańsze badziewie. Ale jest oczywiście aplikacja, nie ma to związku z innymi rzeczami. Latarka jest. No, latarka, muszę przyznać, że chyba nawet lepiej działa, aniżeli w mojej <laughs> Z1, bo w mojej Z1 jednak ta latarka jest dosyć słaba. No ale dobra, pomijając to, <clears throat> co tutaj jeszcze mamy? Może zobaczymy aparat. Dosyć ciekawa opcja. Widziałem w internecie jakieś tam recenzje, że ten aparat, mimo że posiada jedynie 5 megapikseli, no jakiejś tam tragedii z nim nie ma. Spróbujemy sobie zrobić może takie zdjęcie. Widać w tej części, że dosyć ciemno jest tutaj, on nie wychwytuje za bardzo tych rzeczy, ale jest flash włączony, więc zobaczymy, jak to zadziała. Aha, flash jest automatyczny. Może teraz zrobimy z samym flashem.
No, ta część faktycznie nadal została cała czarna, czyli tu nic nie widać, ale na tym zdjęciu coś tam widać bez flesza, prawda? Może spróbujemy zrobić jeszcze jedno zdjęcie z flashem, ale tym razem z fokusem właśnie tutaj. Nie wiem, co to był za dźwięk, ale to chyba chodziło o to, że złapał ostrość. No natomiast no nie, tutaj nic nadal nie widać. Z flashem musi być ten flash ustawiony chyba tylko i wyłącznie specjalnie na dany element, żeby ten element został podświetlony. Także tak to wygląda. No działa to całkiem sprawnie. Zobaczmy jeszcze raz tutaj z flashem, czy faktycznie te ciemniejsze elementy obejmie. No to już jak nakierowałem zdecydowanie na to miejsce, no to faktycznie jest lepiej. Także nie ma tragedii. No jak się przybliży, no też naprawdę nie wygląda to źle. Szczerze powiedziawszy, on jak się przybliża, czy też oddala, to chwilę jest niewyraźny, ale po chwili jakby łapał ostrość i no jednak coś widać tutaj. Nie jest naprawdę, jak na taki aparat, to jestem w szoku, że tego typu zdjęcia można sobie tutaj robić. No ale dobra. A jeszcze zobaczymy może, jak nagrywa filmy. Przełączymy się tutaj na kamerę. Od razu wejdziemy do ustawień, bo tutaj on może ponoć nagrywać w 1080 pikseli. Jakość filmu no wysoki, no dobra, nie wiem, co to znaczy wysoki. Tryb scenerii automat i tak dalej, i tak dalej. Ostrość średni. A, jest tu całkiem naprawdę dużo tych ustawień. No ale dobra, mamy w tryb filmu. Zobaczymy teraz, jak to będzie działać. Zrobimy taki mały teścik, że sprawdzimy, jak szybko będzie mógł złapać ostrość. Czyli trzymamy sobie na jakimś tam, załóżmy na tym punkcie. Wstawimy tu szybko zapalniczkę. O, z ostrością słabiutko. No, jak widać, nie działa to za specjalnie. Być może zależy to też od oświetlenia. Tu niestety warunki oświetleniowe idealne nie są. Wstawiając cokolwiek, rękę czy coś innego, no niestety, jak widać, nie zmienia się za szybko ten fokus. Nie wiem, czy w ogóle się zmienia. Nie wiem, być może po kliknięciu on spróbuje tutaj, no nic, nie jest cały czas to ostre, także tak to wygląda. Zobaczmy teraz szybko, jak to wygląda przy odtwarzaniu.
Jasność, głośność, dobra. Tutaj oczywiście jest wszystko jasne.
Zrobimy taki mały teścik, że sprawdzimy, jak szybko będzie mógł złapać ostrość. Czyli trzymamy sobie na jakimś tam, załóżmy na tym punkcie.
Tu możemy sobie zmieniać postęp, głośność, jasność.
Wstawiając cokolwiek, rękę czy coś innego. No niestety, jak widać, nie zmienia się za szybko ten fokus. Nie wiem, czy w ogóle się zmienia.
Także możemy automatycznie regulować sobie poziom jasności, poziom głośności, postęp, tego typu rzeczy. Także to akurat jest bardzo wygodne. <clears throat> Tak to wygląda. No dobra, tak wygląda aparat w szybkim skrócie. Także nie będziemy tutaj już więcej zamulać. Co dalej? Dalej generalnie zobaczymy sobie jeszcze informacje systemowe. Przejdziemy do ustawień. To bodajże będzie tu w aktualizacjach. No nie, tu widzę, że chyba nie.